Pytanie moje pierwsze na początek, panie Michale. Yy, ciężki dzień za nami spędzony w lesie sprzątając. Ja zapomniałem akurat, przyznaję się, swojego bidonu z domu. No i musiałem wypić wodę z butelki plastikowej. Jak się jej skutecznie pozbyć?
System pozbywania się odpadów opisują regulaminy utrzymania porządku i czystości w gminie. Każda gmina powinna na swoich stronach internetowych zamieszczać sposoby postępowania z odpadami, nie tylko z butelką plastikową, ale również z innymi odpadami. W związku z tym świadomy obywatel sięga sobie do strony internetowej, patrzy, czyta i jest wyedukowany. Bez edukacji nie uda nam się prawidłowo, selektywnie zbierać odpadów. A jeżeli nam się nie uda prawidłowo, selektywnie zbierać u źródła, dalsze procesy postępowania z nimi są niezwykle trudne, kosztowne i nie przynoszą tego efektu, który byśmy chcieli, czyli skierowanie ponownie tego odpadu do ponownego użycia i recyklingu.
Co się stanie, jeżeli ja ją wyrzucę po prostu do, nie wiem, na przykład pojemnika na yy, odpady zmieszane?
Jeżeli trafi do pojemnika na odpady zmieszane, trafi na instalacje dedykowane odpadom zmieszanym. Takich typów instalacji są dwie. Jedno to jest termiczne przekształcanie odpadów, gdzie jeszcze możemy spalać odpady zmieszane, oraz do mechaniczno-biologicznych zakładów przekształcania odpadów. Standard wymieszanych odpadów nie jest taki, że można je przeznaczyć do recyklingu, czyli w najlepszym razie powędruje do produkcji paliwa alternatywnego, czyli do cementowni. To jest proces odzysku. W najgorszym razie powędruje na składowisko.
Mhm. No to może powinniśmy całkowicie zrezygnować z plastiku.
Jesteśmy skłonni do działania akcyjnego. Od plastiku, który ratował nas, do plastiku, który nas wykańcza. No tak nie można. Trzeba znaleźć racjonalny środek postępowania. Nie jest winą plastiku, że jest w morzu, oceanie, w parku, tak jak tutaj Państwo zbieraliście. To jest wina człowieka, który biorąc opakowanie, nie stara je się włożyć do właściwego pojemnika, nie stara je się posegregować, tylko wyrzuca, tak? Gdyby była dyscyplina, gdyby była odpowiedzialność, gdybyśmy więcej czasu poświęcili na edukację, te odpady byłyby segregowane u źródła, w pojemniku do tego przeznaczonym, tak zwanym żółtym, a następnie poddawane recyklingowi. Jeżeli edukacji nie ma, jeżeli nie ma dyscypliny, jeżeli niektórym, oczywiście są takie wypadki, brakuje kultury osobistej, no to dzisiejsze Spotkanie nasze jest właśnie poświęcone, co te odpady robiły w lesie.
Mhm.
To my je wyrzuciliśmy, one nie przywędrowały tutaj ze sklepu, one nie przywędrowały tutaj z placu. Myśmy je niewłaściwie, my niewłaściwie pozbyliśmy się ich.
A dlaczego tak naprawdę dopiero niedawno zaczął być plastik takim, e, powiedziałbym, może medialnym tematem i tak bardzo mocno nagłośnionym?
Łączę to z zakazem importu odpadów do Chin, zarówno papieru, jak i plastiku. W związku z tym, że jeszcze parę lat temu Unia Europejska wykonywała około trzydziestu do trzydziestu pięciu procent recyklingu, eksportując odpady, miała bardzo dobre wyniki tego recyklingu, nagle okazało się, że po wprowadzeniu embarga na sprowadzanie odpadów z Europy do Chin, w Europie powstała nadwyżka, nadwyżka odpadów nad mocami produkcyjnymi.
Mhm.
W związku z tym te odpady wędrowały do krajów, gdzie można było je zagospodarować taniej. Co tu dużo mówić, ekonomia w Unii Europejskiej jest bezwzględna. Jeżeli łatwiej było je zagospodarować w Polsce, wędrowały do Polski. Stąd między innymi parę lat temu wielka akcja palenia się składowisk, zakopywania odpadów. Wytworzyła się szara strefa, na której przestępcy zarabiali bardzo dobre pieniądze. Wprowadzone przepisy uniemożliwiają już w tej chwili takie zachowania. Ostatnio minister klimatu, pan Ozdoba, chwalił się w Krakowie i słusznie z rozbicia zorganizowanej grupy przestępczej kilkudziesięcioosobowej, która korzystała z tego niecnego procedur, procederu zarabiania na odpadach. Tego nie ma. Niemniej jednak wracamy do sedna. Od mieszkania, od nawyku. Mamy taką butelkę, skorzystaliśmy z niej, włóżmy ją do żółtego pojemnika. W tym żółtym pojemniku, mimo że trwa cały czas intensywna akcja w szkołach przynajmniej edukacyjna, nadal blisko czterdzieści procent odpadów znajdujemy nie nadających się do recyklingu. Nie nadających się do recyklingu. Jaki jest tego powód? Dwa zasadnicze. Po pierwsze, są to odpady niezgodnie rzucane z zasadami selektywnej zbiórki.
Mhm.
To, co mówiliśmy dzisiaj, spójrzmy na strony internetowe samorządu, tam jest jak prawidłowo segregować odpady. A z drugiej strony są to odpady również z tworzyw sztucznych, ale nie nadających się do recyklingu. Dlaczego? Dlatego, że W poczuciu swego rodzaju bezkarności przemysł wprowadzał na rynek odpady, opakowania coraz bardziej atrakcyjne wzrokowo, a coraz mniej nadające się właśnie do tego procesu, o którym tutaj mówimy.
Mhm.
Teraz, w czasie, kiedy przygotowujemy się intensywnie do wprowadzenia gospodarki o obiegu zamkniętym, na pierwsze miejsce wybija się ekoprojektowanie, tak?
Mhm.
Czyli będziemy, przemysł w zasadzie będzie zmuszony w swoich akcjach reklamujących produkty uwzględniać opakowania takie, które w sposób prosty, czytelny, jasny można zawrócić bądź bezpośrednio skierować do recyklingu. Nie dotyczy to tylko plastiku.
Mhm. Gdzieś możemy teraz szukać takich informacji odnośnie tego, z czego zostało wykonane opakowanie?
Tak, tak, to na stronach internetowych każdego urzędu są informacje, jak należy segregować poszczególne frakcje odpadów, co należy wrzucać, czego nie należy wrzucać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydaje się na wstęp bardzo dobry dla mieszkańca. Nie wymagajmy od mieszkańca, żeby miał świadomość technologii sortowania, żeby miał świadomość chemii organicznej czy nieorganicznej. Tu nie o to chodzi.
Mhm.
On ma opakowanie świadomie wrzucić do właściwego pojemnika. Jeżeli to uczyni, resztę wykona firma zajmująca się odbiorem i zagospodarowaniem odpadów.
Okej. To jeszcze może tak na koniec, czy może Pan powiedzieć kilka e, liczb? Jak to wygląda w Polsce, na świecie? Jaka część trafia do recyklingu, jaka nie trafia? Jak to wygląda?
Na świecie produkuje i wprowadza się trzysta sześćdziesiąt milionów ton produktów z tworzyw sztucznych. Europa to jest siedemnaście procent, czyli około sześćdziesięciu milionów.
Mhm.
Polska w granicach czterech milionów ton, z tego około milion dwieście tysięcy ton to są opakowania, czyli to, czym się zajmujemy dzisiaj. Z tych miliona dwustu tysięcy ton na dzisiaj poziom ponownego użycia i recyklingu jest około trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu procent.
Mhm.
Czeka nas więc jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy.
Dużo pracy. Jasne. No dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę i jeszcze w takim razie zaproszę do naszej kwatery głównej na zakończenie naszego prestartu, gdzie będziemy tak naprawdę otwierać tegoroczne hasło, czyli plastik rezygnuje, redukuje i właśnie segreguje na końcu.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję uprzejmie za zaproszenie. Dziękuję.